Hej wszystkim! W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam, jak przygotować podstawowego boksa dla większości gatunków izopodów. Pierwszy rzut oczywiście potrzeba pojemnika. To jest taki 12-litrowy boks, którego możecie dostać kupując fanatyka na naszej stronie. Boks już jest przygotowany, jest już w nim mieszanka ziemi, próchna i liści, którą również możecie u nas zakupić. Jest to potrzebne, ponieważ izopody żywią się takimi resztkami, próchnem, liście, to wszystko, co znajduje się w tej ziemi. Ważnym jest, aby było przynajmniej 3 cm ziemi lub więcej, ponieważ niektóre gatunki izopodów lubią się zakopywać. Aby przygotować takie pudełko, będziemy potrzebowali mchu, liści, kawałka kory i takiego suchego kwiatu lotosu oraz najważniejsze sepia lub wapno. Wapno jest potrzebne izopodom po to, aby mogły po prostu przejść poprawnie wylinkę, dlatego jest to niezbędny element, który dodajemy na samym początku wystroju. Jeżeli chodzi o wapno takie sypkie lub kredę pastewną, wystarczy po prostu tak rozpruszyć po całym podłożu. Izopody również z tego sobie pozyskają cenne składniki. Następny ważny krok, dodanie mchu, który pozwoli nam łatwo zachowywać wilgoć, dlatego trzeba pamiętać, aby go zraszać raz na jakiś czas. Skoro po tej stronie mamy wilgotną część boksa, to po tej stronie kładziemy sobie jakiś kawałek, pod którym izopody będą mogły się schować. Nie jest to ważne, w jaki sposób to zostanie ułożone, to już kwestia Waszej wyobraźni. Lotos idealnie nadaje się na taką kryjówkę, a kawałek kory, no tak samo, mogą sobie wejść pod spód. Pomimo tego, że w podłożu są już liście, nie zaszkodzi dodać jeszcze kilku liści na górę, ponieważ izopody wyjadają sobie te listki, więc starczy po prostu na dłużej i będzie im wygodniej. Teraz szybka lekcja o tym, jak powinny być umiejscowione otwory. Tutaj mamy dwa rzędy otworów, więc dajemy go po tej suchej stronie, a po mokrej stronie jeden rząd. I takie dziurki są u nas w każdym fanatyku. Jeżeli zamówicie mały, średni czy duży, w każdym będzie po jednej stronie dwa rzędy lub trzy, a po drugiej stronie jeden. I po prostu trzeba pamiętać, że więcej otworów jest po tej suchej stronie. Teraz przechodzimy do pokarmu. Tutaj mam takie kulki, a tutaj takie zwykłe płatki dla ryb. Poleca się je karmić co kilka dni. Ewentualnie, jeżeli zniknie jedzonko, to warto im dosypać. Można również podawać im różne warzywa, owoce. Tak naprawdę nie powinno się jedynie podawać rzeczy takich jak kapusta, ponieważ zawierają składniki, które uniemożliwiają izopodom wchłanianie wapna, które jest, jak wcześniej wspominałam, bardzo potrzebne do przejścia poprawnie wylinki. Teraz powiem tak.
Suche jedzenie dajemy po prawej stronie, to znaczy u mnie po prawej stronie, tam gdzie jest sucho. Jeżeli podajemy owoce, warzywa, podajemy je po stronie mokrej. W ten sposób jedzonko, które powinno zostać suche, zostanie suche. Jeżeli jeszcze nie wiesz, jaką ilość sypać, no to to jest taka przykładowa ilość. Może troszeczkę jest za dużo kulek, ale ważne jest, żeby obserwować, ile Twoje izopody jedzą. Jeżeli po prostu znika bardzo szybko, to znaczy, że musisz podawać im więcej jedzenia. A tutaj przedstawiam Wam naszego lokatora, który będzie mieszkać w tym boksie. Jeśli dostałeś izopody, a na pewno dostałeś izopody w takim pojemniczku, to po prostu całą resztkę mchu wsypujesz właśnie na tę mokrą część i izopody sobie poradzą, pójdą tam, gdzie potrzebują. Tu już izopodzik w swoim domku, a nawet 3 izopodziki. Wszystkie rzeczy użyte w dzisiejszym odcinku były z naszego sklepu antsinvasion.pl. A jeżeli Ty masz jakieś pytanka, nie wiesz czegoś na temat izopodów lub mrówek, śmiało pisz w komentarzach. My postaramy się odpowiedzieć na wszystkie komentarze. No i widzimy się niedługo. Pa!